Obchodzimy dziś święto nawrócenia świętego Pawła. Trudno jest dzisiaj wyobrazić sobie wczesny Kościół bez tej postaci. On zaniósł Ewangelię, niemal na cały znany ówcześniej świat. Wcześniej był gorliwym prześladowcą, a po nawróceniu swoje talenty i swoje zaangażowanie wykorzystał dla głoszenia Ewangelii dla Pana Jezusa. Znam osoby, które modlą się za youtuberów, za influencerów, prosząc o nawrócenie dla nich, o przybliżenie się do Pana Boga. Wyobraźmy sobie, co by było, gdyby choć jedna z tych osób, które mają tak duże zasięgi w mediach, wykorzystała je do głoszenia Ewangelii. Może to jest czas, żeby dzisiaj modlić się o nowych apostołów na miarę świętego Pawła, o nowych, gorliwych głosicieli Ewangelii. Wczoraj modliliśmy się za tych, których zbawienie jest zagrożone, a dzisiaj prośmy o nowych, gorliwych apostołów.